No i jest trochę zmian.
Wszystkie tynki są odnowione w tamtych tych. Poza tym powstały nowe domy towarowe, widzę jakieś Biedronka świeża gdzieś tam jest i z drugiej strony też, także sporo jest rzeczy.
Oj, no dużo się pozmieniało.
Za komuny było zdecydowanie szybciej i więcej niż teraz. Teraz tylko jest kupa butików.
Nowy jest budynek i niedaleko na przykład 1 maja zauważyłam, że
No a poza tym filharmonia też się buduje z tyłu.
Buduje się ohydnie po prostu. Są bardzo brzydkie budynki nowe budowane. Bardzo mi się nie podobają. Tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
No jak, nowe budynki, plomby są wstawiane nowe.
No tam podobno wyszła jakaś afera z tym akwaparkiem. <laughs> Coś tam nie tak było i teraz tam jakieś poprawki robią czy coś takiego.
No, ten park trochę jest taki odnowiony.
Chodniki straszne są, to wszystkie tak, że no, poruszać się ciężko po Koszalinie.
No trochę się na pewno zmienia, ale żeby jakoś mi się rzuciło coś w oczy specjalnie.
No jak galerie te wszystkie są nowe przecież niedawno, w ciągu ostatnich 10 lat są zbudowane.